Witam Was bardzo serdecznie, moje kochane skarby, w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z niezbędnikami kosmetycznymi. Mam tutaj trzy kosmetyki, które zdecydowanie moim zdaniem powinien mieć każdy w swojej toaletce, kosmetyczce. Jeden krem, krem żel pod oczy, który kosztuje mniej niż 10 zł, a jest remedium na opuchnięcia, na zasinienia, na drobne cienie pod oczami, na maksymalne oznaki zmęczenia. Mam tutaj fantastyczne polskie produkty, także jeżeli Was taka tematyka interesuje, serdecznie Was zapraszam do oglądania dalej, ponieważ zdecydowanie warto jest się tymi produktami zainteresować. To są prawdziwe sztosy. Pierwszy produkt, o którym opowiem, jest to polska firma Polemika. Moje kochane skarby, zatrzymam się tutaj i troszeczkę Wam opowiem o tej marce. Polemika nie ma w swoim asortymencie miliona kosmetyków. Ma trzy podstawowe produkty do pielęgnacji. Mają hydrofilowe masełko do oczyszczania skóry twarzy, mają maseczkę i peeling 2 w jednym z efektem gommage i mają leciutki krem nawilżający, który mogliście zakupić w moim boksie, ponieważ on był też w zawartości mojego I Love Box by Kacper. To jest marka, która zdecydowanie się stara nad jakością swoich produktów, nad designem opakowań, nie robi czegoś wbrew sobie, pod tym kątem, że wiecie, wykupuje maksymalne reklamy marketingowe i tak dalej, że się promuje w internetach jak tylko może, że wy otworzycie lodówkę, wyskakuje Polemika, włączycie telewizor, wyskakuje Polemika. Nie! I ta firma nagminnie się nie promuje. Ten produkt również może służyć do zmywania wodoodpornego tuszu, wodoodpornej pomady bądź kredki na brwiach, bądź do demakijażu ogólnego całej skóry twarzy. Tutaj producent nam pisze następujące informacje. Posłuchajcie, bo naprawdę warto, nie ma tutaj zbędnego marketingu. Zawierające ponad 99% naturalnych składników hydrofilne masło delikatnie i skutecznie usuwa wodoodporny makijaż również oczu, o czym Wam przed chwilą powiedziałem. Oczyszcza skórę z wszelkich zanieczyszczeń oraz nadmiaru sebum nagromadzonych na jej powierzchni. Zawiera olej ze słodkich migdałów, masło mango bogate w antyoksydacyjne witaminy A, C i E oraz działające regenerująco i odżywczo masło shea. Formuła wzbogacona została również o wyciąg z zielonej herbaty matcha, która ceniona jest za właściwości przeciwutleniające, silnie odżywia i regeneruje skórę.
Moje kochane skarby, posłuchajcie, ta matcha jest we wszystkich produktach marki Polemika, w masce z peelingiem efektem gommage i w szczególności w kremie nawilżającym leciutkim, który mają w swoim asortymencie. Ten krem kocham i dlatego też był w autorskim moim I Love Boxie by Kacper. Przepraszam za przejęzyczenie się, ale przejęzyczenie to rzecz ludzka. Jeżeli chodzi o to masełko, to jest przegenialny produkt, bardzo delikatny, który może być stosowany przez osoby z każdym typem skóry. Jest to produkt typu emulgacyjnego, czyli po dodaniu wody ten produkt zamienia się w emulsję, którą bardzo łatwo ze skóry zmyć. Później myjecie skórę twarzy żelem. Momentalnie wszystko oczyszcza, nie podrażnia skóry, nie zapycha. Przegenialnie skórę odświeża, wszystko rozpuszcza, nawet najtłustszy, najcięższy krem z filtrem. Nie ma żadnego problemu. Bardzo skuteczny polski kosmetyk naszej malutkiej, malusieńkiej firmy Polemika. I muszę tutaj, moje kochane skarby, wam powiedzieć, że naprawdę wryłem się w jeden wielki szok i to jest jedyna firma, od której przyjąłem przesyłkę. Ale to nie była paczka PR-owa, moje kochane skarby, tylko firma Polemika sama z siebie zrobiła mi jedną wielką niespodziankę. Wysłali mi świecę własnoręcznie robioną kokosową. No moje kochane skarby, firma własnoręcznie dla mnie zrobiła świecę. To jest po prostu gest nie z tej ziemi. Naprawdę szacun, szacun, szacun i jeszcze raz szacun. Nie za to, że dostałem świecę kokosową, moje kochane skarby, ale za to, jakie oni mają podejście do klienta, do konsumenta, że nie walą kitów typu krem lekki nawilżający Polemiki odmłodzi twoją skórę w 2 dni, wyprostuje zmarszczki jak większość koncernów, tylko uczciwie podchodzi do tematu. Także naprawdę szacun dla Polemiki i ja wam to zdecydowanie powiem, jest to marka warta kupowania. Warta wspierania. Nie jest to marka przereklamowana, wypchana marketingiem. Rewelacja. I teraz produkt, o którym właśnie jest mowa w tytule. Produkt kosztuje 10 zł, niecałe 10 zł, 9,80 na stronie Ziai. Jeżeli borykacie się z oznakami zmęczenia, z lekkimi cieniami, opuchnięciami skóry wokół oczu, zdecydowanie warto jest się tym produktem zainteresować. Ja ten produkt Wam polecałem na początku marca, kiedy byłem w jego głównej fazie testów. Teraz już pod koniec marca mogę Wam wyrazić większe zdanie na temat tego produktu i śmiało go uznać za cud kosmetyczny. Jest to Ziaja med kuracja łagodząca żel pod oczy przeciw workom. I mamy tutaj hesperydynę w składzie, substancję, która wykazuje silne właściwości antyobrzękowe, przeciwobrzękowe, działające szybko na oznaki zmęczenia, przeciwzmarszczkowo. Dodatkowo w składzie tego produktu mamy peptydy. I tego Nie stosujecie solo. Z tego względu, że jest to produkt typowo żelowy, o żelowej konsystencji, warto po jego zastosowaniu zaaplikować jeszcze klasyczny krem pod oczy, który zawiera w swoim składzie emolienty, czyli masła, oleje, alkohole z grupy tłuszczowych, tak, moje kochane skarby? Ponieważ w przeciwnym razie ten produkt wyparuje z waszej skóry, ją odwodni, podrażni, także nie ma to żadnego sensu. Konsystencja tego produktu jest bardzo żelowa, jest taka wodna, momentalnie się w skórę wchłania i zero lepkiej warstwy, nic się złego nie dzieje, także jak najbardziej. I teraz z całą pewnością mogę Wam powiedzieć, że jest to przegenialny, bardzo tani polski produkt, który niweluje oznaki zmęczenia, który działa silnie przeciwobrzękowo i warto ten produkt trzymać w lodówce, także naprawdę Ziaja zrobiła wielki postęp w produkcji swoich kosmetyków. Jeszcze wiem, że inne stare, klasyczne linie kosmetyczne Ziai są w trakcie zmiany, ale wiadomo, te produkty zmienione składowo mogą się pojawić troszeczkę później, ponieważ jeżeli jest zmiana INCI, zmiana receptury, no to nowe badania aplikacyjne, nowe badania interakcyjne z opakowaniem, to multum, wszystkie nowe badania po prostu przechodzą od samego początku i zanim one dopiero trafią do sprzedaży. Także ten produkt od Ziai uznaję za wielki cud kosmetyczny, który Wam zdecydowanie rekomenduję. Moje kochane skarby, jeżeli borykacie się z oznakami zmęczenia. I ostatni kosmetyk, który chcę Wam zarekomendować, cud kosmetyczny, najlepszy produkt do odbudowy bariery lipidowej pod krem, czyli ten produkt i później aplikujecie krem do twarzy. Z tego względu, że on nie ma samych olei w składzie, ma też nośniki przenikania substancji, więc nie możemy mówić, że jest to produkt typowo olejowy, który aplikujecie na sam koniec po kremie. I jest to, moje kochane skarby, serum nawilżające truskawkowo-malinowe. Wiecie, jak to pachnie? To pachnie latem. To pachnie takimi kompotami domowymi. Naprawdę ten zapach niesie ze sobą multum dziecięcych, z dzieciństwa wspomnień. Także jak najbardziej jest to przegenialny produkt do odbudowy bariery lipidowej, do złagodzenia skutków atopowego zapalenia skóry, do silnej regeneracji skóry. Także jak najbardziej, jeżeli borykacie się z bardzo suchą skórą, odwodnioną, naczynkową, dojrzałą, także jak najbardziej nie ma żadnego problemu, to serum malinowe jest po prostu ratunkiem dla skóry, wspomaga odbudowę bariery lipidowej, działa prewencyjnie, przeciwzmarszczkowo, stymuluje syntezę kolagenu, elastyny. Kolejne wielkie cuda kosmetyczne, kosmetyki, które każdy powinien mieć w swojej toaletce, z tego względu, że oczywiście kobietki bądź mężczyźni, nie neguję nikogo, kto wykonuje makijaż, ponieważ sam testuję kosmetyki, a dla mnie faceci, którzy noszą makijaż, to jest zupełnie normalne. Macie pełny, bezpieczny produkt do demakijażu. Macie skuteczny produkt antyobrzękowy przeciw oznakom zmęczenia na skórę wokół oczu i macie przegenialne serum wygładzające, odbudowujące barierę lipidową. Cud bajeczka i to wszystko jest naszych polskich marek, także polskie marki zdecydowanie warto wspierać. Także jeżeli Wam się materiał podobał, zostawcie łapeczkę w górę. Dziękuję Wam serdecznie. Buziaczek wielki i do następnego filmu. Hej!